Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Czy wiecie, że już rok czasu do Was gadam? Dziś, dwudziestego drugiego maja, mija dokładnie rok od opublikowania mojego trailera kanału. Także dziś mam dla Was, nawet tak się złożyło, całkiem ciekawy film. Będzie to fajnie korespondowało właśnie z tą rocznicą kanału. Jak widzicie, odstroiłem się w złotą muchę, bo jak wiecie, że złoty to mój kolor. Także dziś będę mieć dla Was bardzo ciekawy film, przede wszystkim dla mnie, nie mogę się już doczekać. Jak zresztą słyszycie, dalej trochę mówię przez nos, a to dlatego, że męczył mnie przez ostatni tydzień katar. Na szczęście mogę już swobodnie nagrywać, ponieważ zapach już czuję, więc jest idealnie. Czas na po prostu testy perfumowe. Chciałbym Wam podziękować za to, że jesteście ze mną przez ten cały rok. Mam nadzieję, że będziemy widzieć się jeszcze więcej i jeszcze częściej i zostaniecie ze mną jeszcze dłużej. Także bardzo zachęcam osoby, które mnie oglądają, a nie subskrybują. Będzie mi bardzo miło, jak wciśniecie ten czerwony przycisk poniżej subskrybuj, aby właśnie pomóc mi w osiągnięciu celu mojego, czyli tysiąc subskrypcji. Także zapraszam do klikania subskrybuj i mam dzisiaj dla Was bardzo ciekawy film. Podzielę go na trzy części, ponieważ są trzy linie zapachowe w tej marce, więc nie chciałbym, żeby wszystko tutaj w jednym filmie Wam pokazywać, tylko chciałbym poświęcić osobny film każdej z serii zapachowej. Już jakiś czas temu moją uwagę zwróciła i pewna marka. Trochę taka w moim stylu, troszkę wygląda na kiczowatą, troszkę wygląda na luksusową, ciężko stwierdzić, każdy ma inny gust. Natomiast do mnie te butelki, jak i opakowania bardzo przemówiły. Sama marka również, ponieważ ma bardzo ciekawe kompozycje w swoich zbiorach. I mowa tu o marce Alexandre J. Jest to francuska marka, która jest stosunkowo młodą marką. Nie jest to marka, która jest bardzo długo na rynku. Jest od dwa tysiące dwunastego roku, także jakoś długo stażu nie ma, natomiast ich zapachy zyskują coraz większą sławę. Bardzo się z tego powodu cieszę, ponieważ zapachy też nie należą do jakichś najtańszych, ale też nie należą do jakichś najdroższych. Myślę, że spokojnie można wyhaczyć te zapachy w cenach takich typowych, klasycznych, mainstreamowych zapachach, których, jak wiecie, ja nie do końca przepadam, ponieważ ja szukam w zapachach czegoś wyjątkowego. Jestem mega ciekawy, jak te zapachy pachną, ponieważ mam te próbki już od dłuższego czasu, ale przez ten katar pokrzyżowało mi wszystko plany i na szczęście mogę już spokojnie nagrywać. Nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak bardzo kusiło mnie, żeby otworzyć te próbki, żeby zobaczyć, jak to pachnie, ale no po prostu ćwiczyłem swoją silną wolę i czekałem do momentu, aż będę w stanie całkowicie że tak powiem, przetestować i nagrać dla Was ten oto film. Chciałbym Wam tutaj też wspomnieć o tym, że dzięki uprzejmości perfumerii MONCREDO, mam nadzieję, że część z Was już zna tę perfumerię. Jeżeli nie znacie, to koniecznie zainteresujcie się tą perfumerią, ponieważ perfumeria MONCREDO jest perfumerią niszową, ma w swoim asortymencie bardzo dużo ciekawych marek, które nie są mainstreamowe, mają bardzo ciekawe kompozycje, bardzo unikatowe zapachy, bardzo ciekawe marki w swoim asortymencie i też jako jedna z nielicznych perfumerii ma w swoim asortymencie właśnie markę Alexandre J. Więc dzięki uprzejmości perfumerii MONCREDO mam tutaj dziewiętnaście próbek z marki Alexandre J, z którymi chciałbym Wam się dzisiaj podzielić, opowiedzieć Wam troszeczkę o tych zapachach, a przede wszystkim sam jestem bardzo ciekawy tej marki, ponieważ sam ją chciałem przetestować. Tak jak mówiłem, opakowania do mnie przemawiają, zapachy do mnie przemawiają, składniki do mnie przemawiają, więc idealnie się złożyło, że perfumeria mi tutaj umożliwiła przetestowanie tych zapachów. Nie ukrywam, że tutaj mam takie mieszane uczucia, bo z jednej strony chciałbym, żeby te zapachy wszystkie były ładne, a z drugiej strony wiem, jak będzie to bolesne dla mojego portfela, ponieważ stwierdziłem, że te zapachy, które mi się spodobają z marki Alexandre J, chciałbym kolekcjonować i chciałbym je w swoich zbiorach. A to dlatego, że mają piękne buteleczki, jak dla mnie oczywiście, to jest moja stylistyka, uwielbiam taką, jak również mają piękne opakowania, szkatułki, wszystko to wygląda naprawdę niesamowicie luksusowo, a cenę mamy taką jak za zapach mainstreamowy, także czego chcieć więcej. Jeżeli nie wiecie, gdzie jest perfumeria MONCREDO, to znajduje się ona w dwóch miejscach. Pierwsza w centrum Warszawy na Brackiej dziewięć, jest to dom handlowy Wolf. Druga perfumeria znajduje się pod Warszawą na ulicy Wojska Polskiego trzy w miejscowości Konstancin Jeziorna. Także jeżeli będziecie pod Warszawą albo w odwiedzinach w Warszawie, albo jesteście z Warszawy, to myślę, że warto zainteresować się tą perfumerią. Ja już tą perfumerię dużo wcześniej znałem, ponieważ jak wiecie, ja uwielbiam niszowe zapachy, uwielbiam zapachy, które nie są popularne, więc nawet jak byłem w Warszawie, bardzo często odwiedzałem perfumerię MONCREDO, żeby po prostu popatrzeć sobie, jakie tam mają zapachy, czy coś ciekawego wpadnie mi w nos, że tak powiem, ponieważ mieszkając w Szczecinie, mimo że jesteśmy blisko granicy niemieckiej, blisko Berlina, to jednak u nas jest bardzo mały wybór takich niszowych perfumerii i przede wszystkim zapachów. Mamy tylko jedną taką niszową perfumerię. Z jednej strony tak blisko metropolii, jak jest Berlin, a tak daleko. No cóż zrobić. W perfumerii MONCREDO znajdziecie również makijaż, znajdziecie pielęgnację, znajdziecie akcesoria, także oprócz zapachów niszowych znajdziecie również ciekawe pozycje w makijażowe czy pielęgnacyjne. Pielęgnację, jak wiecie, ja lubię naturalną, więc jeżeli się zainteresujecie pielęgnacją w MONCREDO, to szukajcie gdzieś tam jakichś fajnych kosmetyków z ciekawym składem. Wstęp był bardzo długi, ale no tutaj taki roczny odcinek dla Was przygotowałem z testowaniem fajnej, ciekawej marki.
Mam nadzieję, że oczywiście będzie ciekawa. Mega się nie mogę doczekać. Dziś weźmiemy na tapet dziewięć zapachów z serii The Collector. Przeczytam Wam z mojej wielkiej tacy oczywiście, czym jest linia The Collector. Każdy z zapachów z tej serii na swój sposób roztacza kwiatowe, owocowe, drzewne i piżmowe nuty. Przy tworzeniu tej kolekcji za inspirację posłużyły rynki pachnące kwiatami, żywe kolory i ciepłe promienie słońca. Każdy z zapachów jednak odzwierciedla tę inspirację w zupełnie inny, niesamowity i niepowtarzalny sposób. Wszyscy, którzy chcą skosztować nuty Orientu połączonej ze słońcem, ciepłem i niesamowitą energią, powinni zapoznać się z tymi zapachami, które zapadają w pamięć i uwodzą pięknymi nutami idealnymi na każdą okazję. Myślę, że już się domyśliliście, dlaczego zainteresowałem się tą marką. Nie dość, że właśnie piękne ma opakowania, to jeszcze jest z nutą Orientu. I czy tak będzie? Tego dowiemy się dzisiaj. Przetestujemy sobie dziewięć zapachów z serii The Collector. Jest jeszcze jeden zapach, dziesiąty, Rose Alba. Natomiast niestety, ale nie mam tutaj tej próbki dla Was, żeby ją tutaj przetestować. Kiedyś przy okazji sobie ją gdzieś sprawdzę, przetestuję. Jest jeszcze jeden taki zapach, który się nazywa Argentic. Jest to zapach chyba już wycofany, ponieważ na głównej stronie Alexandre J nie ma tego zapachu w ofercie, natomiast jest jeszcze gdzieś tam do dostania, więc jego też gdzieś tam przy okazji sobie sprawdzę. Natomiast Rose Alba jest dalej w, normalnie w kolekcji, natomiast tej próbki nie mam dla Was. Mam dzisiaj dla Was dziewięć zapachów. Mam tutaj próbki, mam blotery, więc będziemy testować. Jestem mega ciekawy. Chcę Wam tutaj dać dzisiaj moje takie pierwsze wrażenie. W tym filmie nie będzie jakby takiego powrotu tutaj do Was, jak te zapachy zmieniły się za jakiś czas, ponieważ chciałbym na spokojnie je przetestować. Dlatego chciałbym tutaj te pierwsze wrażenie z Wami tutaj przeżyć, żeby pokazać Wam tutaj te zapachy. Ja się oczywiście przesuwam na bok, żebyście tutaj mogli zobaczyć, jak te zapachy przepięknie wyglądają, także lecimy z pierwszym zapachem. Tutaj, moi drodzy, mam właśnie dziewiętnaście próbek i będziemy tutaj dzisiaj pierwsze dziewięć analizować. Uszeregowałem sobie te zapachy, patrząc na składy mniej więcej i po nazwach zapachów, od tego, który teoretycznie najmniej mnie interesuje, do tego, który najbardziej mnie interesuje. I zobaczymy sobie, czy dobrze trafiłem, czy dobrze uporządkowałem w ciemno te zapachy. Podczas spisywania nut jest tutaj dużo składników, które się powtarzają, więc w jakimś stopniu można wiedzieć, na jakich składnikach ta marka bazuje. Także bądźcie czujni, słuchajcie uważnie składów, jakie się znajdują w środku, a myślę, że ogarniecie, czego marka najczęściej używała do stworzenia tych zapachów. No dobrze, pierwszy zapach, jaki stestujemy, jest to Mandarin Sultan. Tutaj proszę z-, oczywiście zobaczyć sobie, jak przepięknie wygląda opakowanie. Tak właśnie prezentują się buteleczki serii The Collector. Zaczynamy sobie od Mandarin Sultan, ponieważ jak wiecie, ja nie za bardzo przepadam za świeżymi zapachami.
Natomiast tutaj ten świeży zapach, mam nadzieję, że będzie podbity jakimś ciekawym aromatem, dlatego jego testujemy jako pierwszy. Co znajdziemy w składzie tego zapachu? W nucie głowy znajdziemy mandarynkę, bergamotkę oraz cytrynę, czyli takie standardowe cytrusy w nucie otwarcia. W nucie serca natomiast znajdziemy neroli, migdał, kwiat pomarańczy, brzoskwinie oraz jaśmin. W nucie bazy natomiast znajdziemy drzewo kaszmirowe, rum, bursztyn, piżmo, drzewo sandałowe i szafran. Czyli widzicie, zapowiada się ciekawie, mimo że to ma być świeży zapach, to jest on podbity bardzo ciekawymi składnikami, bardzo takimi orientalnymi wręcz bym nawet powiedział, więc jestem go naprawdę mega ciekawy. Powiem Wam, że włosy mnie wkurzają, więc pozwólcie, że ja sobie je wezmę tu za ucho, bo mi tu latają i generalnie jest dzisiaj bad hair day, także wybaczcie. Mandarin Sultan, no dobrze, lecimy z koksem. Powiem Wam, że mega się tutaj jaram. Zobaczymy sobie, jak to pachnie. Uuu, jak mega mocno projektuje. No powiem Wam, że te cytrusy są zupełnie takie nieoczywiste. Są oczywiście bardzo mocno wyczuwalne na samym początku, ale już tutaj z tyłu szykuje się taka słodka nuta, taka bardzo ciepła, bardzo elegancka. Lekko pudrowa bym nawet powiedział. No powiem Wam, że jestem zaskoczony. Nie spodziewałem się zupełnie tego, jak ten zapach będzie pachniał. Troszeczkę mi tutaj nawet taką świeższą wersją Aliena zalatuje, że może przez ten jaśmin, ale naprawdę tutaj jest taki bardzo fajny, charakterystyczny, lekko pudrowy wydźwięk. No jestem, powiem Wam, w szoku. Jak na razie zapach, którego, od którego najmniej oczekiwałem tutaj cudów, to naprawdę się sprawdził. Lecimy z kolejnym, ponieważ tutaj nie ma co za bardzo przeciągać film i tak będzie, myślę, że długi, także lecimy z drugim zapachem. Drugi zapach dla Was to Altesse Mysore. I tutaj w nucie głowy znajdziemy różowy pieprz, ambroksan, żywicę elemi, w nucie serca różę, suszoną śliwkę oraz znowu jaśmin. W nucie bazy natomiast cedr, białe piżmo, benzoes, paczule, drzewo bursztynowe oraz wanilię. Tutaj również zapowiada się ciekawie, więc nie przedłużając, bierzemy bloter i testujemy Altesse Mysore. Uuu, jak już tutaj pięknie projektuje. Kolejny zapach, który mi się podoba. Czy tak będzie ze wszystkimi? Jeżeli tak będzie, to strzelę sobie chyba w łeb, bo po prostu zbankrutuję. No co tu dużo gadać. Powiem Wam, że na pierwszy rzut nosa Bardzo taka świeża kompozycja, wcale nie słodka, mimo że tutaj skład wskazywał na troszeczkę taką słodką tą kompozycję. Minimalnie jest podobny do Angela klasycznego. Trochę czuję tutaj w tym jakby właśnie takiego Angela połączonego z trochę z takimi męskimi nutami. Wiecie, co mam na myśli? Takie wodne, takie powietrzne nuty męskie połączone z ciężkością Angela. No bardzo ciekawe, spodziewałem się bardzo słodkiej, bardzo takiej wręcz cukierkowej kompozycji. Zresztą na butelce mogliście zobaczyć, jak ten zapach wygląda. Jest taki bardzo mroźny, bardzo świeży, bardzo taki powietrzny, wodny, a jednocześnie ciężki. No kurczę, ciężko to określić. Kolejny zapach, który będzie mi się podobał. Ja sobie jeszcze je na spokojnie później przetestuję i generalnie wrócę do Was w którymś tam filmem, gdzie podsumujemy sobie wszystkie zapachy z każdej serii, które mi się najbardziej spodobały i które będę, no niestety, musiał kolekcjonować, no bo kurczę, pięknie wyglądają te zapachy, co tu dużo gadać. Trzeci zapach, który dla Was mam, to Morning Musk. W nucie głowy znajdziemy brzoskwinię, mandarynkę oraz tofi. Tutaj, jak słyszycie, już troszeczkę słodko zacznie się nam robić, oraz grapefruit. W nucie serca znajdziemy różę damasceńską, po prostu różę, paczulę, fiołek. Natomiast w nucie bazy piżmo oraz mech. Więc tutaj kompozycja również zapowiada się ciekawie. Mamy cytrusy, mamy kwiaty, mamy słodycz, mamy cięższe składniki. Nic tylko testować. Także ja tutaj już bez zbędnego gadania biorę Morning Musk. Sobie tutaj dobrze na, nasączę te, te kartoniki, żeby wiedzieć, jak to później wszystko pachnie. Uuu, ten również pięknie pachnie. No nie, znowu zbankrutuję. Ale piękny zapach. Taki z jednej strony niby pospolity się wydaje, trochę mainstreamowy. Natomiast im dłużej się wącha, to jednak to nie jest mainstream <laughs> zupełnie. Tutaj również wjeżdża taka nuta czystości, nuta mydła, ale nie takiego duszącego mydła ciężkiego, tylko takiego mydła bardzo świeżego. W połączeniu z tą różą i fiołkiem naprawdę ciekawa kompozycja. Tofi tutaj jest naprawdę bardzo malutko, ja go wręcz nie wyczuwam. Pewnie tylko to tofi zostało dodane, żeby delikatnie jakby osłodzić ten zapach, natomiast to nie jest totalnie gourmand, także spokojnie, jeżeli nie lubicie zapachów gourmand słodkich, to to na pewno nie jest to. Ale przepiękny, elegancki, zwiewny. Myślę, że dla osoby, która lubi wyróżnić się z tłumu, myślę, że dla osoby, która lubi świeże zapachy i myślę, że dla osoby, która lubi ciężkie zapachy. Kurczę, bardzo uniwersalny zapach. Coś mi ten zapach przypomina. Ciężko mi teraz stwierdzić co, ponieważ tych zapachów w życiu no już troszeczkę dużo powąchałem, bym nawet powiedział. Ale jest naprawdę bardzo ciekawy i no kurczę, no kolejny zapach, no lecimy dalej, no jak tak dalej pójdzie, to naprawdę pójdę z torbami, już sobie nawet wyliczyłem, że jakbym chciał wszystkie zapachy kupić, to Tyle siana potrzeba. Kolejny zapach to Silver Ombre. Tutaj oczywiście możecie sobie zobaczyć, jak po nazwie widać, wiadomo, że będzie srebrny. I lecimy. Nuta głowy to gruszka, cytryna, nuta serca, róża, goździk, ale przyprawa, drzewo sandałowe, olibanum. Tutaj właśnie niektórzy nie lubią olibanum, natomiast mi zupełnie ono nie przeszkadza w zapachach. W nucie bazy znajdziemy bursztyn oraz piżmo. Ja tu już bez zbędnego gadania biorę od razu bloter i lecimy z tematem. Tutaj również dobrze chcę nasączyć zapach. Powiem Wam, że co jeden to lepszy, nie? Nie wiem, o co tu chodzi, ale naprawdę tu projekcja jest tych zapachów bombowa. Bardzo ładnie czuć goździki, ale w takim świeżym wydaniu. Z reguły jak są gdzieś goździki w zapachach, to ten zapach jest taki dosyć, bym powiedział, ciężki, dosyć taki, no, hardkorowy nawet czasami. Natomiast tutaj gruszka, róża, drzewo sandałowe, świeża, jednocześnie mroczna, bardzo ciekawa, bardzo dziwna, bardzo inna. Lekko takie miętowe nuty wychodzą, lekko mroźne, bym nawet i powiedział. Troszeczkę w męską stronę leci, natomiast to są totalnie uniseksy, także to się tym nie musicie sugerować. Bardzo taki, bym powiedział, neutralny zapach, bo ani nie jest słodki, ani nie jest ciężki, ani nie jest jakiś super świeży, ani nie jest jakiś bardzo kwiatowy. No mega ciekawa kompozycja, kolejny zapach do testowania późniejszego. Następnie mamy rose oud i tutaj w nucie głowy znajdziemy malinę, tofi, cytrynę, jabłko, w nucie serca róże, białe drzewa, paczule oraz szafran, w nucie bazy piżmo, wanilię oraz bursztyn. Jestem mega ciekawy, jak to pachnie, czy to będzie taki klasyczny właśnie rose oud a w arabskim stylu, czy może troszeczkę zmodernizowany. To oczywiście też sobie nasączę bardzo dobrze ten papierek. Bardzo ciekawa róża, w ogóle nie słodka. Z reguły takie zapachy są bardzo słodkie. Tak samo jak nazwa rose oud to w ogóle bardzo często pojawia się w arabskich zapachach, więc te zapachy są z reguły bardzo ciężkie, bardzo słodkie. Ja tutaj najbardziej wyczuwam maliny, szafran, róże. Jabłka za bardzo nie, to myślę, że ono jest po prostu tak dodane, żeby nadać takiej owocowości temu zapachowi. No powiem Wam, taki rose oud, ale w bardzo takim przystępnym klimacie, bardzo europejskim. Lekko jest syntetyczny, nie jest zupełnie ciepły, jak to z reguły te zapachy o nazwie rose oud mają, które są bardzo ciepłe, bardzo przytulne. Ten jest dosyć chłodny. W ogóle zauważyłem, że te wszystkie zapachy są dosyć chłodne. Jeszcze nie, na, jeszcze nie natrafiłem na taki mega słodki zapach. Tutaj w nucie serca jest paczula i powiem Wam, że teraz ona się wbija. Jest bardzo ziemista tutaj w tym zapachu.
No może ten zapach jeszcze się rozwinie w dobrą stronę. Na chwilę obecną, tak powiem Wam, mam mieszane uczucia. Dobrze, że ta paczula wychodzi, ponieważ ja lubię zapach paczuli. Róża też fajnie tutaj jest wyczuwalna. No, damy mu chwilę, powiem Wam. Następny zapach to zafeer oud Vanille i ten zapach jest bardzo często recenzowany. Jest to, można powiedzieć, taki flagowy zapach z serii The Collector, ponieważ myślę, że on dosyć często pojawia się na kanałach na YouTubie, natomiast inne zapachy to już rzadziej. Jestem ciekawy, jak ten zapach pachnie, czy faktycznie będzie takim top sellerem z serii The Collector. Zafeer oud Vanille ma w sobie kokos, tofi oraz skórę. W nucie serca natomiast ma fasolę tonka, ilang ilang, białe drzewa, goździk, znowu przyprawa. W nucie bazy natomiast wanilia, agar oraz piżmo, więc tutaj zapowiada się bardzo słodko, bardzo drzewnie, bardzo aromatycznie. Płyn nawet jest dosyć ciemny, więc kurczę, no zobaczymy, co tutaj marka chowa. Uuu, konkret, powiem Wam. Pierwsze od razu co czuję to kokos. Mocno kokosowy zapach. Czujecie to w ogóle? Rzadko się zdarza, żeby w zapachach był tak silnie wyczuwalny kokos. Z reguły w tych mgiełkach do ciała on jest taki trochę tandetny, ten zapach kokosowy. No dla kogoś, kto lubi kokos, no to super, tak? Natomiast w zapachach jeszcze tym bardziej takich eleganckich, no to ten kokos może zawiewać tandetą. Mocna wanilia, mocny kokos, tofi jak najbardziej. Agar również gdzieś tam podbija, dodaje takiej bardzo mocnej ostrości temu zapachowi. No powiem Wam, że jak na to, że ja nie lubię kokosa, nie bijcie, bo wiem, że dużo osób lubi kokos, to powiem Wam, że ten zapach mega mi się podoba. Jest słodki, kokosowy, jednocześnie czuć w nim taką nutę drzewną. Powiem Wam, że trochę mi się skojarzył teraz z dzieciństwem. Pamiętacie te drzewka zapachowe Wunderbaum? To mniej więcej trochę to pachnie jak to drzewko waniliowe w połączeniu z kokosem i z takimi szlachetnymi nutami drzewnymi. No powiem Wam, że kurczę, no od razu mi się stare czasy przypomniały. Powiem Wam, że ten kokos jest mega wyczuwalny, mimo że jest w nucie otwarcia, no to kurczę, czuć go tutaj konkretnie. Tofi jak najbardziej, nuty drzewne, wanilia tutaj jest bardzo ciekawa, bardzo taka, bardzo taka waniliowa, jeżeli to tak można nazwać. No, ciekawe, ciekawe, podoba mi się. Następny pięknie wygląda, czyli Iris Violet się nazywa. Kolor fioletowy oznaczać może tylko jedno, że będzie to zapach pudrowy, mam nadzieję, Iris tak samo, więc ciekawe, jak ta pudrowość według Alexandre J wygląda. W nucie głowy znajdziemy owoce egzotyczne, jabłko oraz bergamotkę. W nucie serca znajdziemy irys, różę oraz jaśmin, więc zapowiada się ciekawie. Narkotyczny jaśmin, irys, który jest właśnie bardzo taki tutaj pudrowy. Róża nada nam tutaj na pewno trochę fajnego wydźwięku. W nucie bazy natomiast drzewo kaszmirowe, które również będzie dawało nam fajną pudrowość, białe piżmo, benzoes, wanilia, która podkreśli nam na pewno też pudrowość tego zapachu, cedr Virginia, olibanum po raz kolejny oraz paczula. No powiem Wam, że konkrety tutaj są w tym składzie. Trochę się aż go boję, bo dużo pokładam w nim nadzieję. Mam nadzieję, że będzie świetny. Powiem Wam, że w ogóle te zapachy mają tak ogromną projekcję. Ja tu psikam na dole, a i tak od razu je czuję, nie? Nie tego się spodziewałem. Bardzo świeża odsłona. Kurczę, te owoce egzotyczne przepięknie tutaj grają na samym początku. Bardzo owocowo, bardzo świeżo. Nie jest zupełnie słodki. Jest to taka bardzo duża świeżość owocowa. Mi się kojarzą wszystkie egzotyczne owoce zanurzone w takiej zmrożonej wodzie, gdzie ta szklanka jest taka zaszroniona, gdzie woda się aż skrapla. No cudowny, cudowny zapach. Lekko roślinny. Irys, róża, jaśmin. No powiem Wam chyba, że są tak zblendowane, że ja nie do końca je tutaj wychwytuję. Pudrowy to on nie jest. Mam nadzieję, że za jakiś czas ta pudrowość z niego wyjdzie. Na razie jest soczyście orzeźwiający. I powiem Wam, że tak jak ja nie lubię tych takich świeżych zapachów, no to to jest cacuszko, powiem Wam. Bardzo owocowy, ale z taką klasą. Nie jest taki tandetny jak mgiełki na przykład do ciała. Teraz troszeczkę jakby jaśmin gdzieś tam mi podbija. Spodziewałem się bardzo takiego ciężkiego, wręcz odurzającego, pudrowego zapachu. Jaśmin i róża teraz wychodzą na plan. Owoce jeszcze lekko są wyczuwalne. Ale ciekawy jestem, mega go ciekawy, jak się rozwinie później, ponieważ no, w nucie bazy sporo takich konkretnych składników się znajduje, więc no, poczekamy dalej. Przedostatni zapach, jaki mam Wam do pokazania, to Black Muscs, kolor iście mój, czerń i złoto. Tutaj pokładałem dużo nadziei, że będzie to konkret, natomiast po składzie nie spodziewam się tego, ponieważ butelka nie sugeruje tego, co jest w środku. Podobno jest to dosyć świeży, cytrusowy zapach. No, jestem ciekawy. I słuchajcie, w nucie głowy znajdziemy bergamotkę, cytrynę, bardzo świeżo, klasycznie, standardowo. W nucie serca róża, paczula oraz fiołek, więc tutaj może być delikatne przełamanie. W nucie bazy natomiast piżmo oraz bursztyn. Jak widzicie, bardzo krótka kompozycja w porównaniu z tymi innymi zapachami serii The Collector. No więc jestem mega go ciekawy, ponieważ opakowanie mega mi się podoba i chciałbym mieć, mieć w swojej kolekcji. Zresztą oglądacie mnie, znacie i dobrze wiecie, że czerń plus złoto to jest po prostu ja, czyli Dawid, Wizju. Jest bardzo świeży. Osoby, które znają zapach Montale Starry Nights, myślę, że troszeczkę gdzieś tam to tym zalatuje.
Ale tylko na samym początku, ponieważ teraz już się zapach zmienia, ale jest to taka mega orzeźwiająca kompozycja z takim podbiciem ciężkim. Lekko w męską stronę leci. Bardzo orzeźwiający, ale jednocześnie ma coś w sobie. Nie jest to taki typowy świeżak. Ale mimo wszystko powiem Wam, że troszeczkę się rozczarowałem, ponieważ po takiej czarno-złotej butelce spodziewałem się czegoś innego. Sam zapach w sobie nie jest zły. Te cytrusy troszeczkę ulatują i trochę wydobywa się taka fajniejsza nuta z niego. No ciekawe, jestem bardzo ciekawy, jak on się rozwinie. Na razie nie chcę wydawać takiego pochopnego werdyktu, ponieważ no ciężko teraz go tak ocenić. Ale róża i fiołek tutaj fajnie grają. No jestem ciekawy, jak on później się ułoży. No i został nam ostatni zapach, po którym pokładam największe nadzieje, ponieważ spójrzcie na butelkę, czyste złoto. No, zapach się nazywa Golden Oud, czego chcieć więcej? No po prostu konkret. I tutaj mamy Solar H S, czyli to są po prostu nuty słoneczne, czyli takie pewnie kojarzące się ze słońcem, takimi olejkami do opalania, myślę, że w coś w ten deseń, plażą, morzem. W nucie serca znajdziemy białe drzewa, wetywerię, drzewo sandałowe, paczulę, fiołek i w nucie bazy agar, mech dębowy oraz piżmo. Czym by był zapach ud bez agaru? No niczym, no i lecimy z tematem Golden Oud. Ul, ale leci, leci. Konkrecik, powiem Wam. Ale piękny zapach. I uszeregowałem go na pierwszym miejscu, który najbardziej mnie interesuje, więc to się sprawdziło. Piękny ud, w ogóle nie słodki. Dla osób, które nie lubią udu, nie lubią takiego słodkiego udu, takich słodkich arabskich zapachów. Bardzo suchy, bardzo wytrawny ud. Zresztą nic dziwnego, bo tak naprawdę z takich osładzających i wygładzających składników to tylko fiołek tutaj się znajduje. Tutaj mamy same drzewa, same konkrety, same takie suche składniki. Wetyweria połączona z agarem. Jeżeli lubicie zapachy wetiwerowe, wiecie jak pachnie wetiwer Terre d'Hermès czy Red Vetiver od Montale. To jest taka specyficzna nuta siana, jak ja to, jak ja to mówię. I tutaj to siano połączone jest z drzewem sandałowym. Ja tutaj czuję paczulą. Paczula mocno ziemiście tutaj się podbija. Wybija się ten ostry agar spod spodu. Tych nut słonecznych ja tutaj na samym początku po rozpyleniu nie czułem. Może też dlatego, że do końca nie wiem, jak pachną nuty słoneczne, więc też ciężko mi się wypowiedzieć na ten temat. Ale zapach robi robotę, jest bardzo ciekawy. Jestem mega ciekawy, jak te zapachy się ułożą po czasie, ponieważ jak wiecie, zapachy dobrej jakości Po czasie kompletnie inaczej pachną. Zapachy, które są troszeczkę gorszej jakości, mniej więcej po tym czasie pachną podobnie, troszeczkę się zmieniają, ale jakby główna nuta jest bardzo do siebie zbliżona. Chodzi o to, że taki zapach na przykład od marki Amouage, Journey, ale wersja Woman, na początku od razu skreślony, po pięciu minutach skreślony, po dziesięciu minutach skreślony. Mówię, co to jest w ogóle? W ogóle to niczym nie pachnie, bardzo syntetycznie, bardzo dziwnie. Przyjechałem do domu, wyciągnąłem bloter i zupełnie nie ten zapach. Kolejna nowa miłość do kolekcji Amouage Journey Woman. Bardzo suchy, bardzo paczulowy, bardzo ziemisty, ostry, agarowy. Dla osób lubiących troszeczkę wyróżnić się z tłumu. No bardzo ciekawy zapach. Spodziewałem się takiego mega słodkiego, ciężkiego, wręcz przytłaczającego zapachu, ale się zaskoczyłem. Bardzo wytrawny. Także powiem Wam, że zaskoczyłem się tymi zapachami, nie powiem, że nie. Wracam na środek do Was i lecimy z podsumowaniem. Powiem Wam, że jestem mega zaskoczony tymi zapachami. Po części nie jest do końca to, czego się spodziewałem. Spodziewałem się po tej marce zupełnie czegoś innego, ale jak najbardziej ocena tych zapachów jest bardzo pozytywna. One pozytywnie mnie zaskoczyły właśnie tą swoją taką innością, ponieważ czasami ten skład, czy właśnie kolor opakowania widać w tym przypadku niekoniecznie idzie w parze z zapachem. Jestem mega ciekawy, jak te zapachy się ułożą. Film wyszedł naprawdę bardzo długi. Jeżeli dotrwaliście do końca, to dajcie znać w komentarzu, czy znacie markę Alexandre J, czy w ogóle ogarnialiście kiedykolwiek te zapachy, czy w ogóle używaliście może kiedyś któregoś z tych zapachów. Dajcie koniecznie znać, co wy sądzicie o opakowaniach, co sądzicie o zapachach. Jeżeli oczywiście je znacie, będzie mi bardzo miło czytać te komentarze. Jeżeli film się podobał, to dajemy łapę w górę, klikamy subskrypcję na dole, aby być z moimi filmami na bieżąco. Ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!